Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć temat wiosennego nawożenia azotem zbóż ozimych, a także rzepaku. Podobny materiał na swoim kanale publikowałem już w ubiegłym roku przed rozpoczęciem poprzedniego sezonu wiosennego nawożenia azotem. Ten materiał cieszył się dość dużą popularnością i nadal część oglądających na niego trafia, jest obecnie również oglądany, więc chciałbym trochę tamten materiał uaktualnić dzisiaj i powiedzieć przede wszystkim o naszym planie na ten nadchodzący sezon nawożenia. Powiem o tym, jakie, z jakich nawozów będziemy na naszych polach w tym roku korzystali, w jakich dawkach i w jakich przybliżonych terminach, a także wyrażę takie swoje stanowisko, moją opinię na temat tego, jak racjonalnie nawozić w tym roku i nie tylko azotem nasze uprawy w gospodarstwach, tak aby móc osiągać z tego możliwie jak największe korzyści. Zapraszam do oglądania. Do pierwszej dawki nawożenia azotem w tym sezonie na naszych wszystkich uprawach użyjemy nawozu, jakim jest saletrosan dwadzieścia sześć. A to ze względu na to, że jest to nawóz dobrze zbilansowany właśnie do stosowania go w pierwszej kolejności wiosną, a to ze względu na jego dużą zawartość, czy dużą zawartość siarki w jego składzie, trzydzieści dwa i pół procent w formie S O trzy, a jak wiadomo, siarka w dużym stopniu odpowiada za odpowiednie pobieranie i wykorzystanie przez roślinę azotu, a więc mówiąc o nawożeniu azotowym, nie możemy zapominać również o siarce, która odpowiada właśnie za to, aby to nasze nawożenie azotem było jak najbardziej skuteczne i było po prostu wykorzystane. Tego saletrosanu będziemy stosowali od stu pięćdziesięciu do dwustu, czy może trochę ponad dwustu kilogramów na hektar, w zależności od uprawy. W rzepaku oraz pszenicy będą to te wyższe dawki, a w jęczmieniu i w pszenżycie te niższe wspomnianych, czyli około te sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar. Taka pierwsza dawka od niecałych czterdziestu do ponad pięćdziesięciu kilogramów azotu czystego składnika na hektar będzie miała służyć głównie bieżącemu odżywieniu właśnie naszych upraw. Żadna z naszych, żadna z naszych plantacji zbóż nie wymaga jakiegoś dokrzewiania, jakiegoś specjalnego gonienia dużymi dawkami azotu do wzrostu. Dlatego myślę, że taka dawka będzie optymalna.
Poza doborem odpowiedniego nawozu, a także wybraną przez nas dawką do tego pierwszego zastosowania na wiosnę na naszych plantacjach, bardzo ważnym jest, a może i kluczowym, dobór odpowiedniego terminu takiego nawożenia. Jeszcze dwa lata temu i wcześniej mieliśmy podaną tak naprawdę sztywną datę pierwszego marca, od którego mogliśmy stosować wiosenne nawożenie azotem na naszych polach. Od zeszłego sezonu się to zmieniło i mamy szansę na takie warunkowe dopuszczenie do stosowania tego nawożenia już w lutym. A to za sprawą odpowiednich pomiarów, czy od pomiarów temperatury, których dokonuje I M G W. I jeśli te temperatury przekroczą odpowiednie zakresy, no to wtedy będziemy mogli dowiedzieć się na takich mapach publikowanych, odświeżanych codziennie przez I M G W na ich stronie, że nasz powiat jest już zaznaczony odpowiednim kolorem, który właśnie dopuszcza nas, rolników, abyśmy na terenie tego powiatu już mogli ten azot wcześniej stosować. Jeśli chodzi o moją opinię w temacie terminu tego pierwszego wjazdu na pole z azotem, to jestem tutaj po tej stronie rolników, która mówi, aby zrobić to możliwie jak najwcześniej. Najwcześniej ze względu na to, że musimy pamiętać o tym, że termin stosowania nawozu nie jest równoznaczny z momentem, w którym ten nawóz zostaje przez roślinę pobierany, jest wykorzystywany. I tutaj myślę, że taką przestrogą, która powinna rolnikom uświadomić, aby właśnie z tym nawożeniem za dużo, za mocno nie zwlekać, jest wspomnienie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli zaledwie dwa sezony do tyłu, kiedy to w naszym regionie zachodniej Wielkopolski w marcu nie mieliśmy właściwie żadnych opadów deszczu i ci rolnicy, którzy zgodnie z obowiązującym wtedy prawem zastosowali nawożenie azotowe pierwszego marca czy po tym dniu, po tej dacie, musieli czekać nieraz ponad miesiąc, aby w ogóle przez jakikolwiek opad deszczu ten nawóz został rozpuszczony. Nie mówiąc już o tym, że ten nawóz musi się jeszcze przemieścić w strefę korzeniową naszych roślin na polu, gdzie najlepiej, aby ten azot znalazł się na głębokości kilkunastu, dwudziestu, trzydziestu centymetrów i głębiej, aby właśnie skutecznie być pobieranym przez roślinę i działać również z korzyścią na rozwój systemu korzeniowego.
I chociaż układ temperatur w lutym w obecnym sezonie pozwolił nam już na to, abyśmy otrzymali to warunkowe dopuszczenie do wcześniejszego stosowania azotu na polach, co zresztą możliwe jest w większej części naszego kraju, co można sobie sprawdzić na stronie I M G W w tym kryterium wcześniejszego nawożenia azotem, to jednak stoi przed nami inna przeszkoda, a mianowicie ilość wody na polach. I teraz odwróciłem się w stronę, w której w oddali widać właśnie takie rozlewisko, czy takie zastoisko wody właśnie na polu. Takich miejsc w naszym regionie jest całkiem sporo i tak naprawdę nie ma możliwości, aby w tym momencie taki azot roślinom podać. Jedyną taką szansą na to, aby to zrobić, jest chwilowy, poranny przymrozek i to taki większy, pewnie na poziomie minus pięciu, minus sześciu stopni, na którym będzie można na pole wjechać, a on następnie puści i ten nawóz będzie mógł być spokojnie w głąb gleby rozpuszczony, a nie będzie ryzyka na to, aby gdzieś ten nawóz sobie spływał. A mówiąc to, dążyłem do tego, aby właśnie powiedzieć, że my na taki mocniejszy przymrozek czekamy i myślę, że przede wszystkim w rzepaku, ale również zapewne w jęczmieniu i w pszenicy będziemy chcieli taki moment na, na tą możliwość na wjazd w pole wykorzystać, aby właśnie tą pierwszą dawkę azotu zastosować. Tak jak już wspominałem, jestem za tym, aby robić to możliwie jak najwcześniej. I tutaj chociaż wielu rolników ma naprawdę duże opory przed tym, aby gdzieś przekonać się, że można w taki sposób właśnie ten azot stosować, że nie jest to wcale zbyt wcześnie, jak to się wielu osobom wydaje. Jakby ja też nie chcę się tutaj kreować na autorytet, nie chcę zmuszać nikogo, aby miał takie zdanie jak ja, ale warto sobie na przykład w internecie, w wyszukiwarce na chociażby tej platformie, na której mnie oglądacie, czyli na YouTubie, wpisać czy wyszukać sobie rozmowy z takimi, myślę, autorytetami nawożenia w Polsce, jak Witold, jak profesor Witold Grzebisz czy Witold Szczepaniak. To są osoby, które udzielają całkiem sporo wywiadów, aktywnie działają w tej medialnej części, jeśli chodzi właśnie o branżę rolniczą i bez problemu można spotkać nawet bardzo świeże rozmowy z tymi osobami, w których mówią jasno, że rolnicy nie powinni bać się tego wcześniejszego nawożenia, bo właśnie większy strach powinien, powinno budzić to, że może przyjść w końcu okres bez opadów, kiedy to zastosowane nawozy będą leżały tak naprawdę na wierzchu i nie będą wykorzystane, niż to, że nagle coś stanie się złego z tym zastosowanym wcześniej nawozem, a wbrew pozorom tych zagrożeń dla tego wcześniej zastosowanego azotu tak naprawdę zbyt wiele nie ma. Mówi się o tym, że aby taki nawóz został na przykład wymyty przez duże opady deszczu, to tej wody potrzebowalibyśmy naprawdę bardzo dużą ilość rzędu dwustu czy więcej litrów na metr kwadratowy, a mniejsze opady rzędu chociażby kilkudziesięciu milimetrów, których zdecydowanie z większym prawdopodobieństwem spodziewałbym się w okresie następujących kilku, następnych kilku tygodni, to takie opady wręcz pomogą, aby właśnie ten azot był odpowiednio wykorzystany przez roślinę, kiedy trafi do tej strefy, na tą głębokość, do tej strefy korzeniowej, na której właściwie powinniśmy go oczekiwać i do której chcielibyśmy, do której powinniśmy chcieć, aby trafił. Inna taka teoria, czy taki problem, który rozwiązuje też chociażby właśnie wspomniany profesor Witold Szczepaniak w ostatniej rozmowie, którą możecie znaleźć na kanale farmer kropka p l, to możliwość rozhartowania naszych roślin na polu stosowaniem takiego wczesnego nawożenia, gdzie, jak możecie sami usłyszeć, pan profesor odpowiada na to, czy zadaje taką wątpliwość, że aby móc rozhartować rośliny na polu, one musiały być najpierw w ogóle zahartowane. I chociaż dzisiaj tego nie będzie widać, mamy taki ponury, delikatny, delikatnie deszczowy dzień, leci taka mrzawka i jest dość chłodno, no to wczoraj mieliśmy do czynienia z temperaturą w dzień rzędu dziesięciu do dwunastu stopni, było czyste niebo i świeciło słońce. Także ja również uważam, że te rośliny zahartowane nie są i tutaj strach, że pobudzimy je jakoś bardzo do wzrostu tym, że zastosujemy taki azot wcześniej i to może doprowadzić do jakiegoś większego wymarzania w przypadku powrotu zimy, jest raczej mało prawdopodobne i również ma tu znaczenie dawka tego naszego pierwszego nawożenia, która przecież nie musi wynosić stu kilogramów czystego azotu na hektar, tylko na przykład tak jak w naszym przypadku czterdzieści pięćdziesiąt kilogramów i to jeszcze w saletrosanie, który tej formy bardzo szybko działającej ma chyba jedną trzecią z tego co pamiętam, także tutaj naprawdę zastosowanie na już nawet tych dwudziestu powiedzmy kilogramów czystego azotu czy, czy mniej, no to naprawdę nie powinno spowodować jakichś szkód naszym roślinom, nawet jeśli ta zima miałaby powrócić. I o czym również warto wspomnieć, sam składnik, jakim jest azot, przez mróz nie jest wymrażany. To również podkreśla profesor Szczepaniak w tej rozmowie, o której wspomniałem. Dlatego właśnie uważam, że ryzyko tego, że zastosujemy ten azot za późno, on nam się nie rozpuści odpowiednio i nie przemieści w strefę korzeniową roślin, jest, czy powinno być dla nas bardziej niepokojące niż ryzyko tego, że taki wcześniej zastosowany azot miałby być wypłukany, czy miałby spowodować jakieś rozhartowanie roślin na naszym polu. I stąd właśnie takie moje nastawienie na to, aby jeśli to się uda, zastosować ten nawóz możliwie wcześnie, jak tylko właśnie warunki pogodowe pozwolą wjechać w pole. Jeśli chodzi o drugie dawki azotu, które będziemy stosować na naszych polach, no to tutaj już zdecydowanie trudniej o tym mówić, no bo nie wiemy, kiedy uda się wjechać z tą pierwszą dawką, nie wiemy, jak nasze plantacje będą wyglądały, kiedy ta wiosenna wegetacja już tak na dobre ruszy, jakie właśnie będą te warunki. Dlatego tutaj jest to już zdecydowanie bardziej orientacyjne z mojej strony, co będę mówił. Natomiast w rzepaku planujemy na drugą dawkę zastosować R S M w ilości około trzystu pięćdziesięciu kilogramów na hektar, dwudziestoośmioprocentowy R S M, który nam dopełni to nawożenie azotowe do około stu pięćdziesięciu tam pięciu kilogramów azotu. Dodatkowo być może stosując jeszcze mocznik w nawożeniu dolistnym, to nawożenie azotem w tym sezonie w rzepaku przekroczy u nas sto sześćdziesiąt kilogramów, może dojdzie do stu siedemdziesięciu, ale to tak jak mówię, będziemy jeszcze na bieżąco obserwować potencjał konkretnych plantacji czy konkretnych miejsc na plantacji i pewnie pod to też będziemy to nawożenie dostosowywać. Również nawożenie R S M-em zastosujemy w pszenicy. Tam dopełnimy to nawożenie do około stu trzydziestu kilogramów, czyli w R S M-ie zastosujemy osiemdziesiąt kilogramów czystego azotu. I tutaj również to jest taka dawka orientacyjna, będzie dostosowywana w zależności od tego, jak konkretne miejsca na polach, czy cała plantacja będzie wyglądała, będzie rokowała, na jaki plon przede wszystkim. A w jęczmieniu i w pszenżycie na drugą dawkę zastosujemy salmag.
w ilości trzystu kilogramów na jęczmień, czyli również osiemdziesiąt, około osiemdziesiąt kilogramów czystego azotu, co razem da nam w jęczmieniu około stu dwudziestu kilogramów tego składnika. No i w pszenżycie, z racji tego, że uprawiamy je na glebach o niższym potencjale, ta dawka będzie mniejsza, tak aby ta łączna dawka zastosowanego azotu wynosiła około osiemdziesiąt, może do stu kilogramów w tych lepszych miejscach. Także no, jeśli nie zastosowaliśmy nawet jednej dawki na naszych polach, to bardzo trudno mówić o terminie stosowania już drugich, bo jest to takie wybieganie w przyszłość, która może nam różną rzeczywistość przynieść. Natomiast na pewno w rzepaku i w pszenicy stosując R S M, z racji tego, że zawiera on pięćdziesiąt procent formy amidowej, czyli tej mocznikowej, wolno działającej, no to tutaj na pewno również nie można z tym długo zwlekać. Natomiast jeśli chodzi o salmag czy saletrzak, no to on co prawda działa wolniej od saletry, jednak jest tym nawozem uznawanym za szybko działający, więc tutaj będzie można bardziej dostosować to nawożenie do fazy rozwojowej rośliny i myślę, że tym się głównie będziemy kierować, a ten R S M no to będzie na pewno stosowany wcześniej. Dajcie znać, co myślicie o takim podejściu do wiosennego stosowania azotu w roślinach ozimych. Jeszcze raz cofnę się do tego tematu wczesnego stosowania tej pierwszej dawki azotu. Wielu rolników, szczególnie w internecie, wręcz wyśmiewa takie podejście, uznaje to za jakąś biegunkę nawozową, która ma sugerować, że taki rolnik, który wcześniej ten nawóz rozsiewa, to chce tylko i wyłącznie zaistnieć, jak to się mówi, na wiosce i pokazać się sąsiadom, że jako pierwszy wyjeżdża na pole. I chociaż faktycznie czasami mamy z czymś takim do czynienia i niektórzy rolnicy mają takie podejście, to ja akurat uważam, że nie w przypadku nawożenia azotem, bo jego wczesne stosowanie się po prostu opłaca. I chociaż ten rok na razie wydaje się inny, ponieważ faktycznie tej wody na polach mamy bardzo dużo, wręcz za dużo i powstają takie jak tamto zastoiska wody, to prędzej czy później przyjdzie taki rok, gdzie osoby, które z tym nawożeniem będą zbyt długo zwlekać, się po prostu niemiło zdziwią, kiedy to na ich zastosowany nawóz przez okres nawet miesiąca nie spadnie deszcz i będzie to nawożenie nieskuteczne i tak naprawdę strata pieniędzy. Dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Dajcie znać, jaki Wy macie plan na nawożenie azotem swoich pól na nadchodzący sezon wiosenny. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!